W ofercie drogerii jest cała masa ciekawych produktów. Półki uginają się od kosmetyków, ale ja często mam problem z wyborem tego kosmetyku, który będzie odpowiedni dla mnie. Wtedy z pomocą przychodzi etykieta Wyjątkowy Produkt. A o tym, co dokładnie oznacza, porozmawiam z ekspertką. Cześć Karolina.
Cześć.
Powiesz mi proszę, czym jest wyjątkowy produkt?
Etykieta ta oznacza, że produkty, które ją dostały, spełniają najbardziej wyśrubowane kryteria pod kątem składu, innowacyjności, a ich skuteczność została udowodniona w badaniach aplikacyjnych i aparaturowych w niezależnych laboratoriach. Cena też jest bardzo istotna, ponieważ jest adekwatna do tego, co jest w środku, do użytych składników i technologii. Mówiąc wprost, już nie musisz szukać opinii w sieci ani analizować etykiet, bo ta etykieta powie sama za siebie.
A czy wszystkie kosmetyki z oferty trafiają do tych badań? A jeśli nie, to jakie kryteria kosmetyk musi spełnić, żeby zostać poddany temu badaniu?
Nie wszystkie. Wybieramy spośród kilku tysięcy produktów, tak naprawdę kilkaset. I te produkty, które wyróżniają się pod kątem właśnie składu, ale także innowacyjności, są brane do dalszego etapu, czyli są wysyłane na badania.
Ale kto wybiera te kosmetyki do badań?
Między innymi ja, a tak na poważnie to jest nas trochę więcej.
Aha.
Stanowimy zespół ekspertek Rossmanna. Mamy do tego odpowiednie wykształcenie, ponieważ jesteśmy kosmetologami lub technologami, ale też łączy nas ogromna pasja do kosmetyków, z którą uwielbiamy się dzielić. I mamy też bardzo duże doświadczenie, ponieważ na co dzień przeglądamy dziesiątki kosmetyków i to pozwala nam wyłonić te najlepsze z najlepszych.
To wyjaśnij mi proszę jeszcze, na czym polega analiza takiego kosmetyku.
Na skład kosmetyku zawsze patrzymy całościowo. Nie analizujemy poszczególnych składników, tylko to, jak one ze sobą mogą współpracować i jak wpływać właśnie na skuteczność działania. Wysyłamy go na badania, aby tam pokazał, na co go stać. Może chciałabyś zobaczyć na własne oczy, jak takie badanie wygląda.
Bardzo chętnie zobaczę takie miejsce.
Zapraszam.
Na czym polegają te badania aplikacyjne testowanych kosmetyków?
Przeprowadzane są one na grupie probantów ochotników. Probanci otrzymują wybrany produkt kosmetyczny wraz ze szczegółową instrukcją dotyczącą czasu, częstotliwości i sposobu jego stosowania. Następnie używają tego kosmetyku w warunkach domowych, a na zakończenie okresu testowania wypełniają szczegółową ankietę, w której wyrażają swoją subiektywną opinię o testowanym produkcie kosmetycznym.
Czy poza subiektywną opinią probantów Wyciągacie jeszcze jakieś obiektywne wnioski, bo widzę tutaj za mną dużo urządzeń, aparatur pomiarowych. Czy one też są wykorzystywane do testów?
W celu poznania oceny obiektywnej wykonuje się badania aparaturowe. Mhm. Pomiary przeprowadza się na skórze twarzy, na wybranym obszarze skóry ciała, na włosach czy też na skórze głowy. Badania te przeprowadzane są przed rozpoczęciem stosowania kosmetyku, a następnie po jednym lub kilku jego użyciach, a z reguły, i tak robi się najczęściej, po regularnym stosowaniu danego produktu kosmetycznego. Dzięki obiektywnym badaniom aparaturowym możliwe jest uzyskanie konkretnego wyniku liczbowego, na przykład poprawy nawilżenia skóry, jej wygładzenia, ujędrnienia czy rozjaśnienia przebarwień.
Byłam w laboratorium, już rozumiem, jak to wygląda od tej naukowej strony. Proszę wyjaśnij mi jeszcze, jak Wy wykorzystujecie wyniki badań z laboratorium i od probantów i jak ostatecznie jest nadawana ta etykieta wyjątkowego produktu.
To bardzo dużo analitycznej pracy, bo sprawdzamy wszystkie opinie, jakie dostałyśmy, wyniki badań i na tej podstawie wyłaniamy te najlepsze z najlepszych, dla których przygotowujemy paszport produktu.
Paszport.
Tak.
Czym jest taki paszport?
Paszport, takie bardzo proste podsumowanie, przejrzyste tego, dla kogo i na jaką potrzebę będzie wyjątkowy produkt. Znajdziesz w nim kluczowe składniki, które pokazują, że produkt robi robotę. Także wyniki badań oraz wskazówki eksperckie, które jakby są takimi podpowiedziami użytkowymi dla klientów. I te paszporty znajdziesz zarówno w aplikacji Rossmanna, jak i na stronie przy produkcie.
Jeśli nie wiesz, jaki produkt wybrać, kieruj się fioletowymi drogowskazami na półkach Rossmanna. Wybieraj to, co sprawdzone, zaufaj ekspertom.